Witam Was serdecznie, moi kochani. Witam Was na cotygodniowym czytaniu horoskopu dla wszystkich znaków zodiaku. Zapraszam serdecznie. Zaczynamy jak zwykle od barana i patrzmy, co w tym tygodniu barana czeka. Barana w tym tygodniu czekają informacje, podróże, ewentualnie informacje o podróżach. Baran będzie się zastanawiał, czy takie podróże odbyć, czy ewentualnie już to jest ten czas, żeby decydować. Tak, baranie, to jest ten czas, żeby decydować. Trzeba odrzucić wszelkie opory, bo później jakby ta decyzja będzie skutkować tym, że taka okazja drugim razem może nam się tutaj nie powtórzyć, ewentualnie będzie mniej korzystna oferta. Moje drogie barany, jest też jakaś sprawa, która jest przy Was, ale Wy nie potraficie tutaj się do niej odnieść z uwagi na to, że albo macie za mało informacji, albo te informacje, które macie, w jakiś sposób są dla Was niewystarczające. Moi drodzy, nie działać po omacku, nie działać, absolutnie, bo jeżeli zrobicie krok, który jest nieprzemyślany, on będzie miał fatalne skutki w przyszłym czasie, czyli w przyszłym tygodniu, w przyszłym miesiącu. Byk. Co u byka? U byka karta odwrócenia, a przy karcie dotarcia do celu, czyli cel, który sobie byk wyznaczy, nie będzie w tym tygodniu osiągnięty. On będzie przesunięty, trzeba się będzie cofnąć, trzeba będzie jeszcze raz podejść do niego, popatrzeć z innej perspektywy, jest to jakiś cel finansowy. Tutaj jest podział, tu jest dzielenie czegoś, na co byk jeszcze nie jest gotowy, ale on wie, że to musi nastąpić. Po prostu. Nie jest przygotowany. Bliźnięta. Co u bliźniąt? Koło fortuny przy karcie kochanków. No pięknie, moje kochane bliźnięta. Sprawy, które są związane z drugą osobą, ewentualnie plany wasze odnośnie tej drugiej osoby mogą ulec zmianie. I teraz tak, jeżeli mieliście wrażenie, że ta osoba w jakiś sposób się od was izoluje, gdzieś tam znika, że to jest taki znikający punkt, raz się przybliża, raz oddala. Ta sytuacja się zmienia diametralnie, jest to zmiana na lepsze w tym wypadku. Mamy tutaj kartę gwiazdy, w związku z tym te zmiany są dla Was pozytywne, ale jeżeli było dobrze, było fantastycznie i wydawało się, że wszystko idzie w dobrym kierunku, trzeba się liczyć z tym, że karta się odwraca, że w drugą stronę jakby odwraca Was los. I teraz tak, moi drodzy, te decyzje, które podejmiecie w tym tygodniu, są dla Was dobre. Cokolwiek byście nie podjęli, jakiekolwiek byście decyzje nie podjęli, jeżeli je podejmujecie zgodnie ze swoim sumieniem, z takim przeświadczeniem, że robicie dobrze, one są dla Was dobre. W perspektywie czasu są dla Was dobre. Rak. I już patrzmy, patrzmy na raka. Karta diabła. Ktoś Was chce. Oj, karta wisielca. Moi kochani, w tym tygodniu ktoś Was będzie chciał zwieść. Ktoś będzie wysyłał jakieś fałszywe informacje. Będzie Was też kusił. Może to być perspektywa fajnie spędzonego czasu, gdzie jest alkohol, gdzie jest jakieś towarzystwo takie lajtowe. Ale to ma swoją cenę, to ma skutki, z którymi trzeba będzie się w przyszłości zmierzyć. Bądźcie tutaj ostrożni. Jest też karta wisielca, czyli karta rada. Lepiej, żeby stanąć w miejscu, rozejrzeć się na boki, zobaczyć, co tak naprawdę w tle słychać, żeby później nie mieć pretensji jakby do siebie, że zrobiliśmy coś, że byliśmy zmanipulowani, że daliśmy się zmanipulować. Karta wisielca w tym wypadku to jest bardzo dobra karta. Ona mówi nam, ty zwolnij, ty się zastanów, ty popatrz na to z innej perspektywy, co się wokół ciebie dzieje. Lew. Moi kochani, czytania bardzo, bardzo ogólne. Na czytania indywidualne ja Was serdecznie zapraszam. Na czytania półgodzinne, godzinne. Wtedy możemy bliżej przyjrzeć się sytuacji, w której jesteście, w której się znajdujecie. Możemy się cofnąć do przodu, do tyłu i możemy wtedy zadać pytania do tarota. A tarot udzieli Wam na te pytania odpowiedzi. Patrzmy, co słychać u lwa.
Ulwa, karta wieży. Jakiś nowy projekt, nowy pomysł, nowe wydarzenie, zdarzenie, coś nowego, co miało zaowocować super czymś. <laughs> Zarówno tutaj chodzi o temat, o sferę zawodową, jak i osobistą, legnie w gruzach. Moi kochani, karta wieży mówi nam, że ta droga, którą obraliśmy i ten cel, który sobie wyznaczyliśmy, jest dla nas nieosiągalny. Trzeba to wszystko jeszcze raz zweryfikować, bo to, do czego dążyliśmy, legnie w gruzach. To nie jest dobry tydzień na to, żeby podejmować decyzje, chociaż to jest karta zerówki. Ale ta karta zerówki przy karcie wieży nie jest na tyle mocnym rozdaniem, czyli wasza ufność w to, że wszystko będzie dobrze, niekoniecznie doprowadzi was do tego celu, żeby było dobrze. Moi drodzy, ostrożnie, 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 moje lwiątka. A teraz panna. Panna nam... O, karta tajemnicy. Psy szczekają, wieści się niosą, ale nie wiadomo, z której strony, od kogo docierają do was plotki, ale te plotki nie są sprawdzone. Jest też coś, co stoi w cieniu, czyli są tematy i są sprawy, które są jakby do połowy tylko wam znane. W związku z tym trzeba być ostrożnym, tym bardziej, że tu są jakieś sprawy, które są wywlekane jakby z przeszłości, jakby czas, w którym teraz jesteście, domagał się czegoś, co wcześniej było już zażegnane. Ten temat wraca, trzeba będzie tutaj podjąć jakieś decyzje, odnieść się do niego. Waga. Już patrzmy, co u wagi słychać. Waga, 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 waga. Uwagi, uwagi, moi drodzy, również tajemnice, ale przy karcie maga. To jest o tyle niebezpieczny tydzień, że ktoś, kto chce wam przedstawić jakąś rzeczywistość, która tak naprawdę nie istnieje, czy ewentualnie jakąś opinię, do której nie jest przekonany, zrobi to na tyle wiarygodnie, że wy możecie się nie zorientować, że ta osoba chce was wyprowadzić w pole, wyprowadzić na tak zwane manowce.
Moi drodzy, to jest też o tyle niebezpieczne, że to może mieć swoje konsekwencje, konsekwencje prawne. Takie konsekwencje, na które gdzieś jest paragraf, prawda? Biorąc pod uwagę, że tajemnica i <clears throat> taka półświadomość tej sytuacji, w której jesteście, w której w tym tygodniu się znajdziecie, <coughs> przepraszam, <coughs> może być dla Was na pierwszy rzut oka bardzo przyjazna, bardzo przychylna, do zaakceptowania, ale tak nie jest. Skorpion. <coughs> Co u skorpiona? Karta wieży. Niedobrze, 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 niedobrze. Mój kochany skorpionku, coś nie pójdzie po twojej myśli. Mało tego, że nie pójdzie po twojej myśli. Twój świat w tym tygodniu może runąć w posadach, może się rozchwiać, możesz stracić grunt pod nogami i to w każdym jednym polu. To mogą być finanse, to może być życie osobiste, to mogą być sprawy związane z rodziną. Jest źle, mój kochany skorpionku. Jest też karta brama, która mówi nam o podejmowaniu decyzji, do których nie jesteśmy do końca przekonani. Po prostu nie rób tego. Zapraszam na czytania indywidualne. Strzelec. Moi drodzy, ja przypomnę, że to są takie bardzo ogólne czytania. Na czytania indywidualne ja Was serdecznie zapraszam. Na czytania półgodzinne, godzinne. Wtedy możemy bliżej przyjrzeć się tej sytuacji, w której jesteście, w której się znajdujecie. Znajdziemy wspólnie wyjście z problemów, które przy Was są. Strzelec. Strzelec. Strzelec tydzień spędzi w domku, spędzi w takim ciepełku domowym. Tu on jest taki, ten tydzień jest zupełnie taki lajtowy. Tu się nic takiego u strzelca nie dzieje. On co prawda przymierza się do jakichś działań, ale te wszystkie działania jakby są w przyszłości. Ten tydzień jest dla niego lajtowy. Nic takiego tutaj nie będzie miało miejsca, co by strzelca wytrąciło z tej drogi, którą podąża. Koziorożec. Koziorożec, bardzo proszę.
U koziorożca dużo pracy. Dużo pracy, ale też dużo satysfakcji z tego, co już koziorożce wcześniej zrobiły. Jest też rozważanie jakiegoś tematu, rozważanie jakiegoś być może problemu. I to się wiąże z tym, że koziorożec musiałby się sprężyć, iść do przodu i naprawdę do pewnych rzeczy jakby się przyłożyć, a wiąże się to z dużym nakładem czasu i jego zaangażowaniem. A na to koziorożec nie do końca jest w tym tygodniu gotów. W związku z tym, moje kochane koziorożce, przewartościować. Albo idziecie do przodu i idziecie rzeczywiście z pełnym rozpędem i wtedy możecie liczyć tutaj na jakieś zyski i profity, a jeżeli tego nie zrobicie, to temat się w czasie odłoży. Do tematu trzeba będzie wrócić. Wodnik. Co u wodnika? A u wodnika, moi kochani, dom na pierwszym miejscu. Dom i sprawy z nim związane. Zabezpieczenie jakby finansowe domu, rodziny, to mogą być jakieś inwestycje, które już były zaplanowane, a teraz je będzie wodnik wykonywał. <clears throat> Z czym się to wiąże? Wiąże się to z tym, że oczywiście dużo pracy i tak dalej i pieniędzy też, ale w tym tygodniu, jeżeli zaczniecie tutaj się nad tym pochylać, jeżeli zaczniecie cokolwiek w tym temacie robić, to i tak macie sporo oszczędności. Ten czas, który poświęcicie, zwraca się. Mamy też nowiny, mamy też kogoś, kto bardzo przychylnie będzie o Was mówił i bardzo w przychylnym świetle przedstawi Was przed swoimi przełożonymi. Także tutaj możecie liczyć na pochwały, moje kochane wodniki. A patrzmy, co u rybek. Rybki, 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 rybki. Rydwan, proszę. Szybko sprawy nabierają rozpędu, pędu, wszystko się toczy. Szybciutko. Bardzo możliwe, że ryby nie będą w stanie nawet ogarnąć tego, co się wokół nich dzieje, ale na końcu tygodnia jest spowolnienie, zastanowienie się i to jest taka karta zasianego ziarenka. Ja sobie tutaj pewne rzeczy przemyślę, ja sobie tutaj do pewnych rzeczy się odniosę, bo nawet jeżeli teraz to nie jest taki palący temat, to jeżeli do niego wrócę, to już pewne sprawy będę miał ułożone, ugruntowane. I to jest bardzo dobre podejście, ryby. To jest bardzo dobre podejście, bo Wam się to zwyczajnie w przyszłości opłaci. Moi kochani, To by było na tyle. Ja się z Wami żegnam. Do następnego razu.